Hej wszystkim! Ostatnio weszłam do mojego <laughs> ulubionego sklepu Action, w którym wynajduję naprawdę różne rzeczy do przetestowania. I wiem, że dla Was jest również bardzo dostępny i lubicie te filmy. Dlatego przejrzałam właśnie tę półkę z plastycznymi, papierniczymi rzeczami, żeby znaleźć coś, co dzisiaj będzie fajne do pokazania i do przetestowania. A mianowicie zainteresował mnie zestaw taki do mangi. Jest to zestaw z markerami i kolorowankami w środku. Niby znamy markery z Action, ale chciałabym zobaczyć, jak to się będzie prezentować. Mamy tutaj aż dziesięć różnych rysunków do pokolorowania, no i taką gotową paletę kolorystyczną. W sklepie były dwa różne zestawy, możecie teraz zobaczyć, jak one się prezentowały, a za chwilę go sobie odpakujemy, no i przetestujemy, co można tym stworzyć i czy papier będzie odpowiadał markerom, jak to się będzie wszystko zachowywać, no i obawiam się, że pewnie rysunki są wygenerowane, ale to zaraz <laughs> zobaczymy. W sumie tak jak to było w tych książeczkach, które nagrywałam jakiś czas temu, pamiętacie? I zanim jeszcze przejdziemy do sprawdzenia i odpakowania tego pudełka, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, aby nie ominąć żadnych nowych filmów w tematyce plastycznej, artystycznej, rysunkowej, malunkowej <laughs> i tak dalej, i tak dalej. To, co rzuciło mi się w oczy na tym opakowaniu, to pędzelkowa końcówka, więc stwierdziłam, że no nie ma co, muszę to wziąć, bo może być ciekawe. Są tutaj też przykładowe rysunki, które możemy znaleźć w środku i kolory, jakie są do dyspozycji. W ogóle tutaj jest biały, czy to jest jako highlighter, <laughs> czy jako marker. Totalnie nie wiem, bo nie jest uwzględniony na przykład cienkopis w kolorze czarnym. No tak to wygląda, nawet ładnie, pewnie no nie są to jakieś specjalnie robione na zamówienie rysunki, <laughs> tak mi się wydaje. No ale dobra, nie będę tego teraz oceniać. Mamy tutaj tak, zestaw do rysowania mangi, zawartość zestawu, siedem markerów dwustronnych na bazie alkoholu, o jak dopisali ładnie, jeden blender, aha, to jest blender, nie wiadomo po co blender, mogliby go wywalić, jeden blender, jeden cienkopis, jeden zakreślacz, dziesięć kartek A pięć z nadrukiem i instrukcja. Hmm, do czego jest w ogóle ta instrukcja? Ciekawe, może będzie narysowane, co po kolei robić i jakim kolorem, no nie wiem. Tak wyglądają te rzeczy, które znajdują się w środku. Tutaj jeszcze mamy właśnie kolory, jakie są. No i w sumie to tyle. Można to otworzyć i zobaczyć, jak <laughs> wygląda w środku, bo jestem naprawdę ciekawa, co to w ogóle ma być za instrukcja. Jeszcze najważniejszego Wam nie powiedziałam. Cena. Ten zestaw kosztował jedynie dwanaście dziewięćdziesiąt pięć, więc no mało, mało. Dobra, wyjmijmy tu rzeczy. Uuu, jakie fajne. Ale, ale w ogóle ten line art jest szary, więc myślę, że dobrze pomyślane, jeżeli chodzi o cienkopis i stworzenie sobie własnych linii. No ale zobaczymy później, jak będzie to wyglądało w praktyce.
Markery prezentują się tak, plus blender, jak on jest w ogóle napisany. Tutaj są twin marker, twin marker, twin marker, a tutaj blendery. No i zobaczmy po pierwsze, czy zgadza się pędzelkowa końcówka. O nie, tutaj nie ma tych numerków. Jaki badziew! Pierwszy raz takie coś widzę. <laughs> W markerach na bazie alkoholu nie ma numerka. Oj, Action, Action, tak dobrze ci szło do tej pory, a tutaj, no niestety. Dobra, mamy taką typowo twardą, niepędzelkową końcówkę. Ale dobra, jakoś chyba z tym podziałamy, a z drugiej strony jest do dyspozycji taka mała. Więc no, nic nowego. Mamy coś na wzór Sakury Jelly, Jelly Rolla, trochę podobny. Pokażę Wam od razu, bo mam gdzieś tutaj oryginał. No zobaczcie. Prawie że identyko, tylko trochę mniejszy, no i no, gorzej wygląda, chociaż tutaj mam <laughs> poplamione tuszem, bo w październiku cały czas go używałam i trochę mi się zabrudził. Ale zastanawiam się, jak to będzie działać, czy będzie przerywać, czy też nie, to też sprawdzimy. No i jakiś taki cienkopis, art liner zwykły, no chyba zero pięć, ale nie jest to opisane na opakowaniu ani tutaj. Więc teraz jedna z ważniejszych rzeczy, czyli sprawdźmy, jakie są rysunki. No bardzo ładne, ładne. Dobra, to jest pierwszy. No jest dosyć gruba ta kartka, więc fajnie. Tu jest bardzo ładna ilustracja. No może tą sobie pokolorujemy dzisiaj. Wow, tu są już takie pocieniowane nawet. Uuu, fajnie one wyglądają. Ale szukamy tego jakiegoś błędu tutaj, <laughs> bo może się wkraść. No ładne, ale kurczę, coś mam takie przeczucie, że może być to, nie wiem, wzięte z jakichś innych rysunków i przerobione na line art, albo właśnie wykorzystane, wykorzystana ta sztuczna inteligencja. Teraz w ogóle nic nie wiadomo. Skoro to kosztuje tylko trzynaście złotych, no to raczej nie są to takie jakieś oryginalne rysunki. No tutaj na przykład nie ma sznurówek za bardzo i tak średnio to wygląda. A gdzie jest jej ręka? Chyba gdzieś z tyłu schowana. Mm. No, tutaj jest, jest pięć palców, więc spoko. No fajnie to wygląda, tylko nie są spójne, jeżeli tak patrzymy na styl. Te są tylko line artem, te mają dodatkowo jakieś cieniowanie, szarości, tutaj jest jakby niedokończone. Chyba to jest A I, tak mi się wydaje. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Zobaczcie, jaka długa szyja tutaj w ogóle wyszła. Tutaj też taka dosyć spora. No dobra, mam takie przypuszczenie, ale to jest tylko moje przypuszczenie. Lecimy do instrukcji. Manga Drawing Set Instruction. O, tutaj jest nawet pokolorowane. Zobaczcie, jak to może wyglądać. Z tyłu. A i bardzo ładny gradient. <laughs> O, oj, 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 jak tu tego dużo. A, bo to są w różnych, mhm, w różnych po prostu językach, żeby każdy mógł sobie przeczytać. O, tutaj mamy Powiem Wam, że to wygląda jak pokolorowane jakimiś pisakami wodnymi, a nie markerami na bazie alkoholu. Takie striki tu są. To chyba kolorowała osoba, która się nie za bardzo zna na kolorowaniu, z tego co widzę. Nie ma żadnych cieniowań tutaj. Jest tylko tak nałożone pojedynczo, byle jak. No nie wiem, no zobaczcie, tak z bliska. Ocencie sobie. <laughs> No, no ale dobra, to są tylko przykłady, tak? Jakie możemy użyć kolorki do tego i tutaj jeszcze jest takie coś. No ale przeczytajmy sobie, co nam tutaj producent pisze z instrukcją. Co, czego możemy się dowiedzieć za dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Co znajduje się w opakowaniu? siedem kolorowych markerów podwójnych z końcówką pędzelkową o szerokości cztery milimetry i małą okrągłą końcówką dwa milimetry. No dobra, to mamy tutaj. Końcówka pędzelkowa idealnie nadaje się do kolorowania dużych powierzchni i gładkich linii, a końcówka okrągła do precyzyjnego kolorowania detali. No dobra, to jest ok. Jeden blender do usuwania koloru. O, dobrze, że to uwzględnili, bo pewnie dużo osób, które nie zna markerów na bazie alkoholu, pomyślałoby, że sobie zblenduje kolor tym blenderem, a on się totalnie do tego nie nadaje. Więc do usuwania koloru, na przykład w przypadku drobnych błędów lub do tworzenia rozjaśnień. Za to plusik, jak najbardziej, fajnie. Jeden biały cienkopis do akcentowania drobnych szczegółów, takich jak błysk w oczach lub połysk włosów. No super, fajnie. Jeden art liner do podkreślania krawędzi i szczegółów, aby uzyskać najlepsze rezultaty, używać dopiero po wyschnięciu tuszu. To myślę, że jak najbardziej bym się z tym zgodziła. Dalej lecimy z technikami. Z każdym pociągnięciem pędzla tego samego koloru barwa zyskuje dodatkową głębię. Pracując z warstwami tego samego koloru można uzyskać efekt cienia. Wskazówka. Najlepszy efekt uzyskasz nakładając nową warstwę, kiedy pierwsza jest jeszcze mokra. Hmm, tutaj bym powiedziała, że nie, jeśli chodzi o głębię, ale jeżeli chodzi o jakieś takie zastosowanie co do nakładania gładko, więc wtedy tak, ale do blendowania może z drugim kolorem, ale nie do pracy warstwami tego samego koloru. Na pewno nie. Tutaj trzeba poczekać, aż wyschnie ta pierwsza warstwa, żeby nałożyć kolejną i wtedy ten kolor staje się no, bardziej głęboki, tak bym powiedziała. Mieszanie z dwoma kolorami. Pracując z dwoma różnymi kolorami można stworzyć piękne przejścia kolorów. Najpierw użyj ciemnego koloru, a kiedy tusz będzie jeszcze mokry, dodaj warstwę jasnego koloru. Wskazówka: kolorowanie okrężnymi ruchami pozwala na uzyskanie najpiękniejszych przejść, przejść kolorów. Z tym ostatnim, no zgadzam się, okrężne ruchy jak najbardziej tutaj nam pomogą z takim delikatnym przejściem. A jeśli no, chcemy zaoszczędzić te markery, to na pewno nakładanie ciemniejszego najpierw, a później jaśniejszego jest tutaj jak najbardziej spoko, ale łatwiejsze jest najpierw wypełnienie całości, a później dołożenie ciemniejszego koloru, tylko że właśnie tutaj trzeba Wspomnieć o tym, że więcej tego tuszu się niestety zużyje. Rozjaśnianie kolorów. Blender może służyć do rozjaśniania koloru tuszu. Robi się to kolorując najpierw przy użyciu kolorowego markera, następnie pozostaw do całkowitego wyschnięcia i przetrzyj blenderem. No dobra, to może być ok. Usuwanie błędów. Jeśli popełnisz błąd korzystając z markera na bazie alkoholu, możesz go poprawić za pomocą blendera. W takim przypadku pokoloruj blenderem niewłaściwą część, aby usunąć kolor tuszu. Tu też się zgodzę, ale nie zawsze do końca to się sprawdza, bo czasami zostaje jednak ten <laughs> kawałek koloru i wtedy też fajnie jest sobie nałożyć na przykład biały żelopis na, te, na to miejsce, żeby jeszcze <laughs> bardziej zrobić je białe. Jeżeli mamy tył właśnie biały, to <laughs> jeżeli nam się to całkowicie nie zdejmie, to wtedy możemy dodatkowo jeszcze ten biały żelopis zastosować. No i tutaj mamy akcentowanie i podkreślanie na sam koniec. Szczegóły na rysunku możesz podkreślić zarówno za pomocą blendera, jak i cienkopisu do akcentowania. Za pomocą blendera możesz zaakcentować większe obszary, za pomocą cienkopisu możesz zaakcentować lub dodać drobne detale. Myślę, że tutaj chodziło o żelopis, a nie o cienkopis, bo to też jest znacząca różnica. To jest cienkopis, to jest żelopis. <laughs> Więc tak tylko mówię. Podkreślanie. Kiedy tusz wyschnie, możesz użyć artlinera, aby podkreślić krawędzie i szczegóły, kreśląc kilka razy po tej samej linii, tworzysz grubszą linię. No tak, to się wszystko <laughs> zgadza. Nie wiem, myślę, że w miarę takie ok są te wskazówki, jeśli chodzi o kolorowanie. Teraz sprawdźmy, jak wyglądają kolory i jak będzie się zachowywał ten żelopis, bo tego jestem ciekawa. Trochę się nam zeszło z tym czytaniem, ale chciałam zobaczyć. No i tutaj duży plus, bo w książeczkach, o których Wam mówiłam, to no niekoniecznie było tam coś napisane, <laughs> więc trzeba było się domyślać. Że przybliżymy, zobaczymy, jakie są kolory. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądał ten kolor do skóry, który, który jest tutaj uwzględniony. Ok, nałożyłam już kolory, które mamy do dyspozycji i tutaj może nie zobaczycie tego, jak wygląda ten odcień, ale ten odcień jest totalnie do wywalenia, bo on jest taki mocny, po prostu jak jakiś zakreślacz. No nie, to jest tak mocno dający w oczy kolor, że myślę, że tutaj by bardziej pasował jakiś taki pastelowy żółty i wtedy by było spoko. Ale ogólnie, oprócz tego, wydają się być ok te odcienie. Ten jest bardziej różowy niż beżowy, więc skóra wyjdzie nam trochę świnkowa. <laughs> Ale to zobaczymy później, w, no, jak będzie wyglądać wszystko razem. Z tyłu markery oczywiście przebijają, więc trzeba sobie podłożyć coś pod spód, jak będziemy kolorować. No właśnie, bo ta kartka jest taka gruba. Jest ona grubsza niż ta, którą mam, a ta, którą mam, to sto dziewięćdziesiąt gramów, więc myślę, że to jest takie dwieście pięćdziesiąt, tak po dotyku. Chyba tak, coś takiego. Sprawdźmy, jak będzie wyglądał blender nałożony tutaj na markery.
Czy możemy podnieść trochę koloru? No możemy, więc jeżeli chcemy jakieś takie delikatne rozjaśnienia, to oczywiście ten blender się jak najbardziej przyda. Ja tu za bardzo i tak blendera nie używam, więc dla mnie to, no, <laughs> bym powiedziała, że zbędny gadżet. Cienkopis nie jest taką głęboką czernią, jak na przykład mamy tutaj mangakę, zero osiem pokażę Wam. No to jest tak, to jest zdecydowanie ciemniejszy odcień, a ten jest taki ciemnoszarawy. Tak, to bym tak określiła. I ostatnia rzecz do przetestowania to żelopis, biały żelopis, nie cienkopis. No i tak, najpierw go musimy pewnie rozpisać, bo przeważnie, no tak. No dobra, na sam początek. Dobra, działa, ok. Mam nadzieję, że się nie zapcha. Ogólnie białe żelopisy są takie, że mogą się zapchać na przykład na kredkach. Na markerach raczej nie, ale no wydaje się być ok. Jeszcze zobaczymy później, jak wyschnie, ale chyba nie przerywa. Tylko jest to taki, takie dziwne uczucie tej końcówki, tak się rusza w środku, ale ten biały jest widoczny. Więc no okej, na razie się prezentuje spoko. Ja wybiorę teraz rysunek i go pokolorujemy, a później Wam powiem <laughs> co i jak, znaczy w sumie w trakcie. Jednak zdecydowałam się na tę stronę do pokolorowania, bo ma ona trochę takich cieni już, a no nie mamy zbyt dużo kolorów do wyboru, więc myślę, że to mi może troszkę pomoże w cieniowaniu. Zaczęłam od skóry, no bo skórę mamy już tak jakby przyporządkowaną. <laughs> Ten taki cielisty, beżowy odcień wygląda naprawdę spoko i kiedy wyschnie z takiego delikatnie pomarańczowego, robi się bardzo ładny beżowy. Teraz jeszcze sprawdzimy pierwszy raz, jak <laughs> wygląda z tyłu, bo chciałam spojrzeć, czy w ogóle przechodzi na drugą stronę, czy nie, ale na szczęście ten papier akurat chłonie markery i nie przepuszcza za bardzo na kolejną stronę w sumie, znaczy tą, co mam podłożoną, bo z tyłu oczywiście to widać, ale na kartce pod spodem nie było żadnej plamy, więc to jest plus. Ale niestety zaraz Wam powiem, co tutaj było nie tak, tylko jeszcze właśnie zauważyłam, że te włosy no nie są tam, gdzie powinny być włosy, więc no niestety jest to definitywnie sztuczna inteligencja. Tak samo ta noga tutaj udo, no dziwnie wygląda, te sznurówki, które są zjedzone, ilustracje wygenerowane przez A I. No i co? Co my możemy na to poradzić? No, powiem Wam, że kolorowanie tego trochę sprawiało mi dyskomfort, bo niektóre linie były tak zrobione, że nie wiedziałam, czy mam to kolorować, co to w ogóle jest, jak to wygląda. No, Nie było to zbyt relaksujące. To jest przykre, no ale niestety A I zastępuje nam bardzo dużo już różnych rzeczy i chyba musimy się z tym pogodzić. No i oczywiście jest tańsze niż ktoś by miał zatrudniać specjalnie jakąś osobę, która wyrysowałaby mu tak szczegółowe rysunki, jakieś takie z cieniowaniem. Muszę Wam powiedzieć, że jestem rozczarowana tym zestawem. Szczególnie kiedy właśnie myślałam, że może jednak, tak łudziłam się, że może nie jest to wygenerowane, ale po tych szczegółach i po tym, jak to kolorowałam, no nie ma innej opcji. Zresztą cena sama mówi za siebie, no nie jest to drogi zestaw. Jest tutaj kilka markerów. Markery są naprawdę w porządku, tylko jeden odcień, który na sam koniec użyję, czyli brązowy. Trochę mi się jakby wypisywał. Nie był on taki nasycony kolorem jak te wcześniejsze, bo na przykład ten zielony, taki bardziej podmiętowy, podchodzący jest przepiękny. On mi się bardzo podoba. Właśnie beżowy, różowy są super. Niebieski też niczego sobie, ale <laughs> ten jeden kolor, o którym Wam mówiłam, czyli żółty. Tutaj chciałam Wam pokazać, jak zmienia się kolor w trakcie, ale tego za bardzo nie widać, chyba. W ogóle w kamerze jest mniej nasycony niż, znaczy bardziej, mniej rzucający się w oczy niż na żywo, ale zobaczcie teraz różnicę, jak wygląda nałożony tak na świeżo, a wyschnięty. No to jest totalnie inny kolor. W ogóle mi się nie podoba to, jak on zasycha. Jest taki fluorescencyjny. Myślę, że do tego zestawu sprawdziłby się bardziej jakiś taki pastelowy żółty niż taki fluorescencyjny, który no niezbyt dobrze wygląda. Jest tak sztuczny w porównaniu do innych kolorów z zestawu, że nie chciałam go nakładać na zbyt duże powierzchnie, ale jednak zobaczyć, jak się będzie prezentował na tym papierze. I w ogóle wszystkich kolorów użyłam z zestawu, tylko nie blendera. Mówiłam Wam, że nie będę używać blendera, bo ja po prostu no nie przepadam za tym narzędziem. A właśnie, chciałam Wam jeszcze powiedzieć na temat tego papieru. Mówiłam, że no nie przechodzi za bardzo na drugą stronę, więc to jest plus, ale dużym minusem jest to, że się faluje <laughs> podczas nakładania markerów. Więc albo markery mają za dużo tuszu i są za bardzo soczyste, chociaż ochuchu też są i no trzeba by było po prostu sprawdzić, albo ten papier no nie do końca jednak nadaje się do markerów. Muszę jeszcze dorzucić jeden plus. Jeśli chodzi o papier, to nie rozlewają się markery na nim, <laughs> więc jest ok. Myślałam, że podczas tego tworzenia tego odcinka się zrelaksuję, ale niestety trochę się jednak denerwowałam, szczególnie przez te szczegóły, a tutaj widzicie, że już nakładam sobie ten brązowy, nieszczęsny kolor, który na początku był soczysty, ale później, kiedy przeszłam na tę lewą stronę, to zobaczycie, że nakładam się on delikatnie sucho. O, tutaj można zobaczyć te pociągnięcia takie szybsze i dłuższe.
Ale tak wracając, to w sumie nie wiem, po co nałożyłam go na to tło. Chyba chciałam po prostu wszystko zapełnić i użyć wszystkich kolorów. Ten brązo-, brązowy nie pasował mi do jakichś innych obszarów, więc <laughs> tak go nałożyłam już na sam koniec. A później jeszcze oczywiście sięgnęłam po cienkopis, ten w kolorze czarnym z zestawu, i obrysowałam sobie jakieś takie najważniejsze rzeczy, szczególnie tutaj przy twarzy. I nie obrysowywałam już w ogóle tych włosów z tyłu, bo one, po co one tam w ogóle są? Powinni je wymazać. No, nie wiem, to się na pierwszy rzut oka w sumie, no nie rzuca w oczy, ale kiedy już kolorujemy, no to widzimy, że te włosy wychodzą zza czapki, a nie wychodzą spod czapki. <laughs> Mogli to jakoś tam ogarnąć i chociaż to usunąć.
Ale tak, cienkopis jest taki, myślę, standardowy zero pięć, z tego co można wyczuć. Ja zazwyczaj używam zero jeden, więc cieńszego.
Nie miałam jakichś problemów, nie przerywał, dobrze się nakładał, tylko dla mnie do takich małych szczegółów jest na pewno zbyt gruby. <laughs> Wzięłabym tutaj jakiś cieńszy. A później jeszcze oczywiście pokusiłam się o nakładanie białego żelopisu, tak żeby sobie niektóre miejsca rozjaśnić. I też patrzyłam z tyłu, <laughs> jak wygląda praca, ale ten cienkopis mnie tak zdenerwował w jednym momencie. Tutaj chcę Wam pokazać, jak wygląda zadrapanie, kiedy nie mogłam nakładać na papier tego żelopisu. Nawet zobaczcie, już mazałam po grzybie. Nawet się nie przejmowałam, <laughs> że zacznie pisać. Tutaj sobie go rozpisuję i rozpisuję. On w ogóle nie chciał mi pisać, naprawdę. A przecież to jest moje tak jakby pierwsze użycie. Używałam go tylko do swatchy. Na szczęście po jakimś czasie się rozpisał i mogłam nałożyć gdzieniegdzie rozświetlenia. Ale podsumowując, myślę, że tego zestawu nie będę Wam polecać.
Okej, na dzisiaj to już wszystko. Napiszcie mi koniecznie, czy testowaliście już ten zestaw, czy macie go w swoim Action, którą paletę wybraliście, no i oczywiście jakie macie co do niego odczucia. Ja zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje. A my widzimy się już w kolejnych filmach w środę o piętnastej i soboty o dziewiątej. Także do zobaczenia i pa!